Dzień dobry, witam Was serdecznie. Jak co niedzielę o 12:15 przychodzę do Was z nowym filmem, z nowym live'em. Nazywam się Malgorzata Kurzepa. Od ponad 10 lat inwestuję w nieruchomości, od ponad 8 lat w UK. Prowadzę firmę Fairhouse Investments, która specjalizuje się w nieruchomościach typu single let, ale również zajmujemy się innymi strategiami. Także single let to jest moja główna strategia. Jak zawsze, słuchajcie, jajka w różnych koszykach, tak? Należy zawsze dywersyfikować swoje przychody, także ja też to robię. Zapraszam Was dzisiaj na live pod tytułem Czy trzeba być dobrym sprzedawcą, aby inwestowac w nieruchomości? <laughs> Cześć Gosia. Bardzo miło mi Was widzieć. Słuchajcie, widzę, że jest już kilka osób. Przywitajcie się ze mną i napiszcie mi, skąd mnie oglądacie. To jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, dlatego że wtedy jest mi po prostu łatwiej dobierać tematy. Jeżeli piszecie na przykład, co Was interesuje albo czego chcielibyście się konkretnie dowiedzieć, jeśli chodzi o inwestowanie w nieruchomości, ja wtedy będę w stanie zaplanować takie tematy i takie tematy dla Was przygotować i Wam po prostu o tym opowiedzieć. Także <laughs> cześć Joasiu, cześć Kasia, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak już mówiłam, dzisiaj będę mówić o tym, czy trzeba być dobrym sprzedawcą, żeby inwestować w nieruchomości. Dla wielu z nas i sprzedaż sama w sobie jest trochę przerażająca. Jest wiele osób, które nie znają się na sprzedaży i wydaje im się, że mogą robić różne rzeczy, byleby tylko nie wiązało się to ze sprzedażą. I powiem Wam szczerze, że jeżeli w ogóle są tutaj takie osoby, które wpadły tylko na chwilę, które mają 5 minut pomiędzy obiadem a deserem i chcą usłyszeć tylko krótką odpowiedź, to powiem Wam tak. Umiejętności sprzedażowe nie są niezbędne w inwestowaniu w nieruchomości, natomiast bardzo w tym pomagają. A więc usłyszeliście, jeżeli to jest to, co chcieliście usłyszeć, możecie wracać do swoich niedzielnych zobowiązań, natomiast ja powiem Wam trochę więcej, powiem tym <laughs> osobom, które będą chciały ze mną zostać i które będą chciały posłuchać tego, co ja na ten temat myślę. Słuchajcie, umiejętności sprzedażowe nie są niezbędne w inwestowaniu nieruchomości o tyle, to znaczy to, co mam na myśli mówiąc o tym, to jest to, że są takie biznesy, gdzie zdecydowanie umiejętności sprzedażowe są na pierwszym miejscu i jeżeli nie umiecie sprzedawać, to po prostu tamtych biznesów nie pociągniecie. Natomiast z drugiej strony, jeśli chodzi o inwestowanie w nieruchomości, no to naprawdę powiem Wam, że można być mrukiem, introwertykiem, taką kompletnie aspołeczną istotą i też znajdziecie dla siebie niszę. No oczywiście tutaj trochę przesadzam i żartuję, ale to właśnie chcę Wam powiedzieć. Są takie osoby, które nie są specjalnie społeczne, nie mają takich super wykształconych czy wyuczonych umiejętności sprzedażowych, a też w nieruchomościach sobie świetnie radzą, dlatego że odnalazły taką grupę swoją docelową albo taką strategię, która po prostu przy ich charakterze osobowości świetnie się sprawdza.
Słuchajcie, tak samo w inwestycjach, jak w każdej innej firmie, istnieje mamy pewne zasoby umiejętności czy kompetencji, które po prostu w takich sytuacjach wykorzystujemy, czy w budowaniu firmy, czy w sprzedaży, czy w tworzeniu produktów, czy w marketingu i tak dalej. Po prostu są pewne umiejętności, które będą nam potrzebne. I co to są za umiejętności? Ogólnie podział przeprowadza się na tak zwane umiejętności miękkie i twarde. Miękkie to są te takie bardziej związane z relacjami, natomiast twarde to są te bardzo konkretne, bardzo, bardzo specyficzne dla każdej konkretnej dziedziny czy branży. Więc umiejętności miękkie to jest między innymi komunikatywność, umiejętność pracy w zespole, umiejętność zarządzania sobą w czasie również, umiejętność bycia kreatywnym, a także umiejętność słuchania. I przydadzą nam się one w biznesie, prowadzeniu biznesu związanym z nieruchomościami, w sytuacjach, kiedy na przykład wyszukujemy nieruchomości, będziemy musieli nawiązywać relacje z agentami, ze sprzedającymi, ze współpracownikami, gdy będziemy rozbudowywać firmę i zatrudniać nowych pracowników, gdy musimy pogodzić swoje zobowiązania, słuchajcie, wobec firmy z rodziną, a także u bardzo wielu osób na początku musimy to też pogodzić z naszą pracą zawodową. Także gdy tworzymy misję, wizję i cel naszej firmy, gdy rozpisujemy biznesplan, wtedy musimy być kreatywni, wtedy też te umiejętności miękkie będziemy wykorzystywać. A także kiedy musimy rozmawiać z naszymi klientami, zadawać im odpowiednie pytania, aby wiedzieć, jakiego produktu potrzebują, tak, bo klient nie zawsze to wie i nie zawsze nam o tym jednoznacznie powie, a także żebyśmy mogli taki produkt dla klienta znaleźć i mu taki produkt dostarczyć, który to produkt on pokocha i dzięki temu pokocha nas jako sprzedających, czy jako dostarczających ten konkretny produkt. Natomiast kompetencje twarde to jest właśnie ta specyficzna branżowa wiedza, obsługa konkretnych programów komputerowych, konkretnych aplikacji, korzystanie z social mediów, a także znajomość języków obcych. No i tutaj, kiedy korzystamy z tych tak zwanych twardych umiejętności? Gdy potrzebujemy konkretnych informacji, na przykład dotyczących aspektu prawnego, samego inwestowania czy konkretnej inwestycji. Kiedy musimy poznać, cześć Maciek, kiedy musimy poznać szczegóły, jeśli chodzi o podatki. Musimy wtedy porozmawiać oczywiście z księgowym, więc jest to umiejętność miękka, no ale powiedzmy sobie szczerze, przede wszystkim rozmawiamy po to, żeby wydobywać z tych osób konkretne informacje. Kiedy musimy oceniać pracę inżynierów, architektów, specjalistów od planning permission, wtedy musimy mieć te umiejętności twarde, bardzo konkretną wiedzę, żeby sprawdzić, czy oni dostarczyli nam to, czego myśmy chcieli. Gdy organizujemy pracę administracji, czy gdy organizujemy nasze biuro, wtedy musimy wiedzieć, co ma być zrobione, musimy umieć napisać protokoły operacyjne, żeby nie tłumaczyć każdemu od początku nowemu pracownikowi, na czym będą polegały jego obowiązki. Gdy musimy dobrać program komputerowy na przykład, czy program do księgowości, który będzie nas wspomagał w prowadzeniu naszego biznesu. Pamiętajcie, że jest dużo rzeczy, które możemy automatyzować w naszej firmie, ale zdarzają się takie sytuacje, że na przykład lepiej jest zatrudnić dodatkową osobę, ponieważ będziemy też mogli wykorzystywać jej umiejętności miękkie, a nie właśnie kupować kolejny program komputerowy, który w jakimś tam zakresie nam pomoże, ale właśnie nie będziemy mogli wykorzystać tego ludzkiego aspektu programu, tak jak wykorzystamy to w przypadku zatrudnienia nowej osoby. Pamiętajcie, że czasem automatyzacja, znaczy najczęściej automatyzacja i taka jest idea w ogóle wprowadzenia automatyzacji do naszej firmy, żeby ona nam ułatwiała życie i oszczędzała czas. Ale czasami może się okazać, że zapłacimy za coś, kupimy jakiś program czy aplikację, która wcale nam tego czasu nie oszczędza, a tylko bez sensu wydaliśmy na to pieniądze. Także tutaj musimy właśnie mieć te twarde kompetencje, specjalistyczną wiedzę, żeby umieć ocenić, co nam będzie potrzebne, a co jest całkowicie zbędne. No i oczywiście cały marketing, tak, też musimy mieć te twarde umiejętności, żeby wiedzieć, jak się w tym poruszać, jak planować reklamy, jak nawet czasami tworzyć całe kampanie reklamowe, albo też musimy po prostu wiedzieć, jak znaleźć osobę, której to zlecimy i która to dla nas zrobi. Pamiętajcie, że sprzedaż z założenia jest umiejętnością nawiązywania relacji międzyludzkich i tym, jak po prostu, czy umiemy i jak sobie z tym radzimy, czy umiemy po prostu takie relacje budować. Więc aby być dobrym sprzedawcą, no to przede wszystkim będą nam potrzebne te wymienione przeze mnie wcześniej umiejętności miękkie, bo to one sprawią, że ludzie nas zaakceptują i nas polubią, będą się z nami identyfikować i wtedy będą od nas kupować. Pamiętajcie, że ludzie uwielbiają kupować, natomiast nienawidzą, jak im się coś sprzedaje. A więc musimy do nich trafić w taki sposób, żeby nas poznali, polubili i wtedy zaczęli od nas kupować. Jak to wszystko się ma do inwestowania w nieruchomości? Bo ja tak gadam, gadam, wiecie, myślę, wy sobie pewnie myślicie, jaki to w ogóle ma związek konkretnie z nieruchomościami. Słuchajcie, do budowania portfolio zakupionych czy wynajętych, <laughs> cześć Marcin, nieruchomości, które będą przynosiły nam konkretny zysk. Jak do tego odnieść to wszystko, o czym powiedziałam? Słuchajcie, dzięki przychodom z nieruchomości albo budujemy swoją dodatkową emeryturę, albo też czasami chcemy zastąpić przychód z naszej pracy zawodowej przychodem z nieruchomości, czyli rozbudować nasze portfolio do takiego poziomu, żeby zaczęło nam przynosić większe zyski niż nasza praca zawodowa, żeby potem po prostu zrezygnować z tej pracy zawodowej i przerzucić się całkowicie na nieruchomości, albo przynajmniej zbudować firmę w nieruchomościach do takiego poziomu, żeby przychody pozwalały nam na komfortowe życie. Na przykład jeżeli wcześniej, nie wiem, praca zawodowa przynosiła Wam 3000 funtów miesięcznie, teraz 3000 przynoszą Wam nieruchomości i jest ok, tak? Nie potrzebowaliście wcześniej więcej, radziliście sobie z tym, teraz też być może sobie z tym poradzicie. Każdy z nas jest indywidualny, zdarza się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale zdarza się też tak, że mamy inne rzeczy, które chcielibyśmy robić, na przykład spędzać czas z dziećmi, albo na przykład zająć się jakimś swoim hobby i wtedy całkowicie nam wystarcza wybudowanie firmy w nieruchomościach do pewnego określonego poziomu i to wcale nie znaczy, że będziemy ją rozbudowywać w górę i na boki w nieskończoność. Także nie chcę w tej chwili w ogóle mówić, cześć Kasiu, o strategiach, które wiążą się ze sprzedażą nieruchomości, tak? Będę mówić tylko i wyłącznie o tym, to znaczy to, o czym powiem, odnosi się właściwie tylko do tego, co ja robię, bo ja nieruchomości nie sprzedaję, tylko do budowania portfolio, aby mieć z nich pasywny dochód. A więc czy musimy umieć sprzedawać nasze nieruchomości? Jak już powiedziałam, nie będę mówiła o sprzedaży nieruchomości. No więc po co, o czym ja tu w ogóle mówię, tak? Pewnie Was teraz zaskoczę. Ponieważ w Waszej firmie inwestycyjnej, czy w naszej firmie inwestycyjnej wcale nie sprzedajemy nieruchomości, tylko sprzedajemy siebie, tak? Sprzedajemy swoją wizję, swój biznesplan, swój sposób na zarabianie pieniędzy, swój sposób na budowanie pasywnego dochodu. I w zależności od tego, czy trafimy do określonej naszej grupy, czy potrafimy tę grupę docelową naszą znaleźć, to wtedy odniesiemy ten sukces, albo ten sukces będzie bardzo mały, czyli mówiąc krótko, go nie odniesiemy. Słuchajcie, skąd w nieruchomościach w ogóle się biorą pieniądze? Po pierwsze ze wzrostu wartości nieruchomości, a po drugie z czynszu, tak? Czyli capital appreciation i cash flow, czyli rent. No tak, ale według mnie pieniądze w inwestycjach z nieruchomości biorą się przede wszystkim z obrotu, czyli z tego, na ile jesteśmy w stanie wykorzystać dźwignię finansową w postaci kredytu buy to let oraz na ile jesteśmy w stanie korzystać z refinansowania, żeby po prostu te inwestycje przynosiły nam jak największy dochód w jak najkrótszym czasie. Oczywiście dochodzą do tego różne inne aspekty, jak umiejętność korzystania z alternatywnych źródeł finansowania i tak dalej, ale generalnie w mojej opinii pieniądze w nieruchomościach biorą się po prostu z obrotu. Więc teraz powiedz mi, jak myślisz, jak powinno wyglądać idealne inwestowanie? Czy taką idealną inwestycją jest zakupienie mieszkania w Londynie, czy nieruchomości w Londynie, kiedy po prostu siadasz i czekasz 20 lat, aż ona wzrośnie na wartości i wtedy ją sprzedajesz?
Czy raczej kupujesz nieruchomość w kredycie, gdzieś w jakiejś okolicy, gdzie te nieruchomości są trochę tańsze, remontujesz, refinansujesz, wynajmujesz. Później znajdujesz kolejnych inwestorów, którzy inwestują w swoje nieruchomości, a Ty zarabiasz na pomocy im, bo dzielisz się z nimi swoją wiedzą eksperta. No więc jeżeli planujesz zastosowanie pierwszej strategii, no to nie musisz sobie rzeczywiście zadawać trudu, żeby uczyć się sprzedaży, tak? No bo kupujesz nieruchomość, siadasz i czekasz. Za 20 lat Twoja inwestycja jest gotowa do spieniężenia i po prostu nic nie musisz robić. Dobrze jest ją w międzyczasie wynająć, jeżeli chcecie korzystać z tej opcji, podpowiem Wam. Dobrze jest ją wynająć, żeby zarabiała na siebie ta nieruchomość, no i żeby tak bez sensu nie stała pusta, bo wiecie, w pustych nieruchomościach się dzieją różne dziwne rzeczy. Także lepiej ją wynająć, niech ona sobie będzie i po prostu czekać, aż uzyskacie capital appreciation za 20, 30 czy nawet więcej lat. Natomiast jeżeli chcesz inwestować w drugiej opcji, czyli chcesz wyszukać nieruchomość do remontu, wyremontować ją, potem wynająć, potem robić to wiele razy dla siebie, później z kolei zacząć robić to dla inwestorów, no to oczywiście no tutaj no jednak te umiejętności sprzedażowe się przydadzą. I pewnie zgodzisz się ze mną też, że w tej drugiej opcji no i pieniądze, i satysfakcja jednak z tego całego procesu będzie dużo większa. A więc tak jak już mówię, jeżeli chcesz prowadzić swój biznes w nieruchomościach tak jak ja to robię, musisz nauczyć się sprzedawać. Jak to robić? Słuchajcie, czy umiejętności sprzedażowe są wrodzone, czy też możemy się ich nauczyć? Powiem Wam szczerze, na moim własnym przykładzie, ja jeszcze mogę powiedzieć, że pół roku temu byłam beznadziejnym sprzedawcą, a tutaj macie na tym live'ie nawet opinię, widzicie Marcina. Marcin jest świetnym nauczycielem, drugim moim fantastycznym nauczycielem jest Ania Suska. Słuchajcie, dzięki tym dwóm osobom moje umiejętności sprzedażowe naprawdę istotnie się poprawiły. To nie jest moje ostatnie słowo, ja nadal się będę uczyć sprzedaży, ponieważ zdaję sobie sprawę, jak ważna jest sprzedaż w naszym codziennym życiu. Nawet jeżeli pracujecie na etacie, umiejętności sprzedażowe, negocjacyjne bardzo Wam się przydadzą. Jeżeli prowadzicie każdą firmę, świetnie się Wam przydadzą umiejętności sprzedażowe. Nawet w nieruchomościach, wierzcie mi, umiejętności sprzedażowe też się bardzo przydają. Mówię to ze swojego własnego doświadczenia. Bardzo mi ich brakowało, dlatego postanowiłam je uzupełnić. A więc przede wszystkim będą nam potrzebne te umiejętności miękkie. Możemy się wszystkiego nauczyć. Jeżeli nie czujesz się pewnie w sprzedaży, po prostu znajdź sobie kurs sprzedaży. Jak taki kurs znaleźć?
Internet, tak? Wszystko jest przed nami, wystarczy otworzyć czy włączyć komputer, czy nawet swój własny telefon. Słuchajcie, jest mnóstwo kursów sprzedażowych. Jeżeli mogę Wam tylko coś podpowiedzieć, to szukajcie oczywiście opinii, ale najlepiej znajdźcie osobę, która na takim kursie już była, a później jeszcze oceńcie, jak ta osoba umie sprzedawać. Czy nauczyła się rzeczywiście czegoś na tym kursie? Jakby to był ktoś, kogo znaliście wcześniej, no to by było w ogóle idealnie. Więc po pierwsze, czy się nauczyła sprzedawać na kursie? Po drugie, czy nauczyła się sprzedawać tak, jak Wy byście chcieli umieć sprzedawać? Bo dochodzi tutaj jeszcze jeden aspekt, słuchajcie, do umiejętności sprzedażowych. Na pewno wielu z Was zetknęło się z takimi osobami, które zajmują się sprzedażą, zajmują się tym zawodowo, może nawet mają wyniki. Ale po kilkunastu minutach rozmowy z taką osobą zdaliście sobie sprawę, albo zdajecie sobie sprawę, że po pierwsze w ogóle nie chcielibyście od tej osoby nic kupić, a po drugie absolutnie nie chcielibyście sprzedawać tak, jak oni to robią. Dlatego ważne jest, abyś oceniał nie tylko postępy osoby, która jakiś kurs skończyła, ale również czy te umiejętności Tobie odpowiadają, czy jest to ktoś, kogo chcesz naśladować. A więc podsumowując, słuchajcie, co będzie nam potrzebne? Umiejętności w sprzedaży, umiejętności miękkie. Komunikatywność, kreatywność, umiejętność w pracy w zespole, umiejętność organizowania czasu i słuchanie, bo to sprawia, że ludzie będą od Ciebie kupować, bo Cię polubią. Natomiast kompetencje twarde, czyli branżowa wiedza, obsługa programów komputerowych, korzystanie z social mediów, znajomość języków obcych sprawią, że zbudujesz na rynku pozycję swoją jako eksperta i nikt ani nic nie będzie w stanie tej pozycji podważyć. Jeżeli będziesz umiał sprzedać siebie, to po prostu sprzedasz wszystko. I pomysł, i wizję, i nieruchomość, i kurs, i konkretny produkt, i usługi konsultacyjne. Jeżeli się nauczysz sprzedawać, nie będzie to ograniczone do jednego konkretnego produktu, będziesz umiał sprzedać wszystko. Słuchajcie, a co w sytuacji, kiedy mamy tylko umiejętności twarde? Jesteśmy ekspertem, po prostu wymiatamy, jesteśmy super świetni w tym, co robimy, ale kompletnie nie umiemy się sprzedać. No więc to samo będzie, gdybyśmy byli w odwrotnej sytuacji. To znaczy jesteśmy super sprzedawcami, ale nie mamy żadnego konkretnego produktu ani usługi, który moglibyśmy sprzedawać. No i oczywiście, jeżeli jesteśmy super sprzedawcami, no to albo musimy znaleźć ten super produkt, albo taki produkt stworzyć, najlepiej podpowiem Wam wirtualny, i po prostu później go sprzedawać. A ze sprzedaży, jeżeli to będzie cudzy produkt, będziesz miał prowizję, jeżeli będzie to Twój produkt, no to oczywiście wszystko zostanie dla Ciebie, tak? Natomiast jeżeli jesteś ekspertem w swojej dziedzinie, w swojej jakiejś wąskiej specjalizacji, no to <laughs> będziesz musiał po prostu znaleźć osobę, która Cię wykreuje, która wykreuje Ciebie na pozycję eksperta, na pozycję guru w danej dziedzinie i dzięki temu będziesz sprzedawał.
Czy jest to proste? Powiem Wam tak. Jeśli chodzi o sam sposób myślenia i podejścia do tego, jeżeli usiądziecie i się nad tym zastanowicie, tak, to jest proste. Natomiast, <laughs> tak jak wiele innych aspektów naszego życia, mamy tendencję do komplikowania takich spraw. Często wiele obiekcji powstaje tylko i wyłącznie w naszej głowie. Kiedy już zaczniemy coś robić, to się okazuje, że te obiekcje w ogóle, te problemy nawet się wcale nie pojawią, chociaż wcześniej zaprzątaliśmy sobie nimi umysł i spisywaliśmy długie, długie strony, zapisywaliśmy nimi, co to potencjalnie się może złego wydarzyć. Okaże się, że większość tych sytuacji nigdy się w ogóle nie wydarzy. Niepotrzebnie komplikujemy sprawy, które często nie są w ogóle skomplikowane. Także najlepiej jest jednak po prostu zacząć robić to, co chcemy. Pytanie kolejne, czy musimy wszystko robić sami? No bo ono się automatycznie nasuwa. No przecież jeżeli się na czymś nie znamy, no to to, że ja Wam powiem, że jakiś problem się nie pojawi, Wy wiecie, że się pojawi problem, jeżeli na przykład nie umiecie sprzedawać. Jeżeli chcecie się zajmować inwestycjami w nieruchomosci, kupowaniem i remontowaniem, a nie znacie się kompletnie na remontach, bo nie wiecie, czym się różni, nie wiem, nakrętka od podkładki, no to oczywiście, że jest to dla Was problem, ale czy musicie wszystko robić sami? To tu jest, słuchajcie, kolejna podpowiedź. Nie musicie. Doskonale wiecie, znaczy osoby, które mnie obserwują, wiecie, że ja większość swoich inwestycji naprawdę robię prawie że z poziomu fotela albo przez telefon. Ja oczywiście jadę na miejsce i oglądam nieruchomości. Są takie rzeczy, których nie możemy pominąć, które musimy fizycznie zrobić, ale jest bardzo wiele innych aspektów inwestowania, które ja deleguję. Oczywiście najpierw znajduję kompetentną osobę, najpierw ją nadzoruję, ale już później wiem, że przy piątym, szóstym projekcie, czy nawet przy trzecim, taka osoba sobie świetnie poradzi i cały problem czasu, który musiałabym na to poświęcić, po prostu ze mnie zdejmuje. Oczywiście ja jej za to płacę. Po prostu zamieniam mój czas na pieniądze. Odwrotnie. Zamieniam pieniądze na mój czas, a oni zamieniają swój czas na pieniądze. A więc jeżeli będziesz sam, pamiętaj, że droga do sukcesu finansowego będzie długa i żmudna. Będą chwile zwątpienia, będziesz się chciał poddać, będziesz miał momenty załamań, będziesz miał tego dosyć. Dlatego właśnie potrzebni Ci są eksperci, którzy Cię wesprą na tej drodze. Że trzeba im zapłacić? No kochani, oczywiście, że trzeba im zapłacić. Powiem Wam, że oszczędzanie, jeśli chodzi o ekspertów, o współpracę z ekspertami w firmie, to jest tak zwana fałszywa ekonomia. Najczęściej inwestujesz w nich pieniądze, ale właśnie odzyskujesz po pierwsze swój czas, a po drugie z reguły skracasz czas trwania całego projektu, to znaczy, że szybciej zacznie Ci on przynosić zyski. Przemyślana inwestycja, wierzcie mi, bardzo szybko się zwraca. Być może, jeżeli budujesz firmę i w ogóle kompletnie się nie znasz na sprzedaży, próbowałeś się nauczyć sprzedaży, w ogóle Ci to nie szło, przeszedłeś różne kursy, rozmawiałeś z różnymi osobami, to nie jest Twoja bajka.
<laughs> Po prostu będziesz musiał zatrudnić sprzedawców. Jeżeli sam nie jesteś w stanie posiąść tych umiejętności, dlaczego nie zatrudnić kogoś, kto się na tym zna? Sprzedaż jest takim samym elementem budowania firmy jak każdy inny i tak samo jak każdy inny element możemy go delegować. Także parafrazując to, co powiedziałam na początku, można sobie poradzić w inwestowaniu w nieruchomości, nie będąc dobrym sprzedawcą, ale jeżeli będziemy umieli sprzedawać lub zatrudnimy dobrych sprzedawców, to nasz biznes poszybuje w górę w bardzo krótkim czasie. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Jeżeli się nie zgadzacie albo macie inne opinie na ten temat, jestem na tę dyskusję otwarta, także napiszcie mi pod tym live'em, czy się ze mną zgadzacie, jakie są Wasze przemyślenia na ten temat. Być może macie już jakieś swoje własne doświadczenia i będziecie się chcieli z nimi podzielić. Mnie już obserwuje całkiem sporo osób, więc jeżeli napiszecie tutaj, być może wywiąże się całkiem ciekawa dyskusja, bo ktoś inny, kto też się wcześniej nie odezwał, podchwyci coś, co powiedzieliście i być może właśnie okaże się, że będziemy się mogli tymi doświadczeniami wymienić. Mam dla Was jeszcze jedną informację. Zapraszam Was na fantastyczne spotkanie, które odbędzie się 9 kwietnia, to jest piątek o godzinie 10 rano przy kawie o nieruchomościach. Będę rozmawiała z Anią Ewą Suską i będziemy mówić o inwestowaniu w nieruchomości. Także dwóch ekspertów, co najmniej będzie to trwało to spotkanie godzinę, także przygotujcie sobie kawkę i po prostu spotkamy się, porozmawiamy. Natomiast oprócz tego chciałabym Was też zaprosić na moje kursy, które odbędą się pierwszy 17 kwietnia. To będzie kurs pod tytułem Zarabianie na nieruchomościach. Będę tam omawiała kilka strategii, które są najczęściej wykorzystywane, jeśli chodzi o inwestowanie w nieruchomości. Więc będę mówiła o deal sourcingu i o wyszukiwaniu nieruchomości. Będę mówiła o single let, będę mówiła trochę o HMO, będę mówiła również o całym aspekcie prawnym, czyli jak się trzeba przygotować do inwestowania. Ten kurs będzie trwał, on się odbędzie 17 kwietnia, to będzie sobota, zacznie się o 10 rano, będzie trwał około 6 godzin. To też zależy od tego, jak aktywni są uczestnicy, dlatego że po kursie jeszcze mamy sesję pytań i odpowiedzi, więc w zależności od tego, ile będziecie mieli do mnie pytań, tak długo będziemy siedzieli i na te pytania odpowiadali. Możecie sobie również pytania przygotować wcześniej, tak? I już przyjść na kurs z konkretnymi pytaniami. W kursie będzie też kilka ćwiczeń, także nie tylko będę gadać, nie tylko będziecie wysłuchać, ale będziecie też aktywnie w tym kursie uczestniczyć. Drugi kurs odbędzie się 22 maja, to jest również sobota, to jest również około 6 godzin, głównie moje gadanie, ale znowu też na koniec sesja pytań i odpowiedzi. Na tym kursie będę już mówiła konkretnie o inwestowaniu w nieruchomości typu single let, o tym, jak znaleźć taką nieruchomość, jak najpierw starannie przemyśleć, w jaką nieruchomość chcemy zainwestować i dlaczego właśnie w taką, czyli będziemy musieli od razu wybrać naszych lokatorów, co Was pewnie zaskoczy, że lokatorów z reguły się wybiera przed zakupem nieruchomości. Jak taką nieruchomość kupić, jak przebiega cały proces zakupu nieruchomości, jak ją później wyremontować, jak ją wynająć, jak znaleźć najlepszych czy odpowiednich lokatorów i jak samodzielnie taką nieruchomością zarządzać. Oczywiście ja w tej chwili większość tych elementów już deleguję, ale wcześniej, na początku swojej kariery i przy moich pierwszych nieruchomościach wszystko to robiłam sama i powiem Wam, że wiele z tych elementów oczywiście <laughs> nadal robię sama, tylko niektóre z nich deleguję. Zresztą powiem Wam też, że nie jest tak, że w każdej nieruchomości jest tak samo. Są takie nieruchomości, które na przykład znalazłam przez sourcera, a większość z nich wyszukałam sama. Są takie nieruchomości, czy większość nieruchomości oddaję agencji do zarządzania, ale są również takie nieruchomości, którymi samodzielnie zarządzam. Także wszystko zależy od okoliczności, od sytuacji, od konkretnej nieruchomości, od tego, jakich mam lokatorów. Różnie, różnie się to zdarza, natomiast na tym kursie jak kupić, wynająć i samodzielnie zarządzać nieruchomością typu single let w Wielkiej Brytanii, opowiem Wam od początku do końca, jak taką nieruchomość kupić i jak z niej otrzymywać stabilny, pasywny dochód. Także jeżeli jesteście zainteresowani spełnianiem Waszych marzeń, odzyskaniem wolnego czasu, być może ograniczeniem swoich godzin spędzanych w pracy, bo ten dochód będziecie mogli zastąpić dochodem z nieruchomości typu single let, serdecznie Was zapraszam 22 maja, sobota, 10 godzina rano i cały dzień ze mną Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. A teraz życzę już Wam przyjemnej niedzieli i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie, Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Ach, przepraszam, za tydzień się nie zobaczymy, bo jest Wielka Niedziela, także Wam odpuszczę. Pewnie będę spędzać czas z moją rodziną i mamy zaplanowany już bardzo intensywny czas spędzony na świeżym powietrzu, ale powiem Wam szczerze, że mam też umówionych kilka viewingów na przyszłą sobotę, także trochę mnie to zaskoczyło, no ale no takie jest życie. Agenci też mają bardzo busy time teraz i pewnie starają się upchnąć jak najwięcej viewingów, kiedy tylko mogą, więc po prostu robią to również w święta. Także serdecznie Was zapraszam. W takim razie następne nasze spotkanie to będzie 9 kwietnia, spotkanie z Anią Suską w piątek o godzinie 10 rano przy kawie o nieruchomościach. Serdecznie Was zapraszam, a teraz już życzę Wam miłej niedzieli. Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Pa!